Cześć wam, z tej strony QrChuck, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z HearthStone Heroes of Warcraft. Tak, oczywiście. Na wstępie chciałem pokazać wam coś nowego, co dostałem. Jest to karcioszka od jacka kropka p l. Tutaj widzicie, teraz sobie tam podwiększę. Przystojny kurczak. Ja tam w tle widzicie, jak ludzie robią mi zdjęcia, idę po czerwonym dywanie, oczywiście. Fajny, fajny ryj mam, podoba mi się. Tutaj kura taka jest u góry, w sensie, że legenda kura. pięć many, dwa ataku, nie wiem ile mam zdrowia. Żebraj o łapki, obraź wkurzającego stronnika. Rozumiem, że to chodzi o widzów, którzy są wkurzający. To by się zgadzało. Marzenie, no oczywiście, że marzenie. I zajebiste, podoba mi się, śmieszne, yy, fajnie zrobione, naprawdę. Kurczak tutaj, ło, ten, ten, ten pocieniowany, ten, ten kryształek jest naprawdę super. A ludki, dociskajcie te kredki trochę czy coś tam, bo no nie widać za wiele tych szczegółów, to powinno być takie wyraziste, a to, to jakbyście, nie wiem, no chorzy rysowali, ktoś wam kazał w Chinach, wiecie jak są te dzieci takie. Ogólnie jest spoko, tylko po prostu dociskajcie krediochy. Okej, w dzisiejszym odcinku Karczemna Bójka. Miałem dużą nadzieję, że będzie to Karczemna Bójka dotycząca świąt, czyli do wygrania będzie rewers. Ale jest to spotkanie na rozdrożu. Nie wiem dlaczego. Dzisiaj, czyli dziewiątego grudnia, rozpoczęło się właśnie święta w HearthStone. Pierwszy raz jest event, ale o tym później będę chyba rozmawiał. Spotkanie na rozdrożu to tak jakby arena. Więc no, po prostu wybieramy klasy i gramy. Z racji, że mam dwie misje na druida, zagramy sobie druidem, żebym sobie przyspieszył to wszystko. Jak widzicie, mam tysiąc czterysta golda, czyli mam jeszcze siedemset golda zapasu tej jakby. Dzięki temu, że wygrałem sobie arenkę jedenaście trzy. Jak ktoś nie widział, to zapraszam na Facebooka, właśnie zapraszam na Facebooka, bo tam dużo ważnych rzeczy się dzieje, potem się pytacie, kiedy odcinek z tego, tamtego, a na Facebooku jest zrobione wszystko i pokazane. Ja tu nie mogę tak mówić, bo na przykład wy tego wszyscy nie oglądacie na HearthStone'a, nie? Ja powiem HearthStone'ie, a wy nie wiecie nawet, że coś takiego powiedziałem. Witam serdecznie, nowa mapa, która jeszcze nie jest odblokowana do grania w przygodzie, bo to będzie na ostatnie skrzydło, czyli jutro, jak wy to oglądacie?
Zapewnić bezpieczeństwo. Muszę chronić dzikie ostępy.
Ogniki błędniki. Ostatnio ta karta mnie rozśmieszyła, bo dała mi wina. I to dostałem ją jeszcze ze Spellslingera chyba. I gram na złotego Priesta, ale myślę, że sobie poradzimy. W miarę. Na tej nowej mapce co tu się dzieje? Ja już grałem na tej mapce, ale chciałem sobie jeszcze zobaczyć. Jeszcze sznureczkami można ruszać, fajnie. Value River. Co to za agrodruid? O, to jakiś pyłek. Mógłbym to otworzyć jakoś? A, to trzeba pewnie jakiś kod wpisać. Dobra, nie wiem jak. Jak wiecie, jaki kod trzeba wpisać, to mówcie. Pam, pam. E, niestety zombie, ten ogr mięśniak nas troszkę tu pociśnie. Więc zwyczajnie zrobimy tak. Nie wiem, co mógł zrobić innego, żeby przeżyć to. A, czekajcie. To też jest złe. Okej. Nie. A. Tam nic nie ma.
O, halo, tam inne rzeczy są. Dobra, nie wiem. Ym... No muszę zrobić tak. Patrzcie, jak klikniecie coś i to się wam podświetli, że to jest na czerwono, to znaczy, że to jest źle. A jak klikniecie tak, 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 to jest dobrze i wam się otwiera. A dostałem jeszcze szarżę, pewnie ziomek. No chyba musimy zagrać w Fel Reavera. Tak mi się coś wydaje, żeby się mógł wymienić z tym czymś. Ile mam kart spali. Co my możemy w następnej turze? No w sumie nic. Nieciekawe karty nam podchodzą. Jeden, raz, dwa, trzy. O, to by się przydało akurat. To też by mogło być. To tak średnio. Ale kolejną kartę, żeby mnie wkurzyć. Chyba że robimy agro. Aha, no, no, no tak. E, fajna gra. Podoba mi się bardzo. No nie wiem, cokolwiek. Nie mam pojęcia, co mógłbym zrobić. Smutek. To będziemy musieli zrobić, jak nic. I to oczywiście z prowokacją plus pięć do, do zdrowia, a nie do ataku. Co tu jeszcze? Sir Finley Mrrgglton tam siedzi.
Stań po mojej stronie.
Ja się mogę już poddać, nie? Dobra, poddamy się, nie, nie będę tego przedłużał. Proszę się poddać. Bo to sensu nie ma. Czyli sobie jednak nie poradziliśmy. Druid jest bardzo słaby. Polecam. Inne klasy. Nie no. Co mi tu piszą już? Nagrywam teraz z Greziu. Bo sobie ostatnio z chłopakami pogrywamy e, w Don't Starve Together, tak po prostu. I, i, no i pytają się właśnie, czy gramy teraz. A ja mówię, że nagrywam i chwilę niech mi dadzą. Kurwa. Tak jest. Dobra, jakby Lipton chciał odezwać się w sensie tam, że reklamować czy coś, to ja bardzo chętnie, bo bo pić mi się chce. Gramy na Bartka trzy dwa jeden, ma taki sam rewers, jest paladynem.
Będę walczyć z honorem.
Będziesz walczyć z honorem.
Dzikie ostępy.
Okej, to może być śmieszne. To może być zabawne.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Jakbyście nie widzieli.
Szczęśliwej zimowej uczty, czempionie.
Dobry.
Moje wierzchowce rzadko wybuchają.
Dobre zagranie.
Don't even try, my friend. O, Shade. Shade. Shade, da, da.
Chcieć.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Dużo się gubie. O nie, on ma coś, co zabije mojego taunta. O nie. So what you gonna do? What you gonna do when they come for you? No cześć.
Czas
No kurde, jakbym miał coś... Jakbym coina miał jeszcze jednego, łe. Aby to było tempo. No niestety, no. Do dupy. O ja pierdzielę. No to już. Dobra. Może nic z szarżą nie mam. Szczęścia nie mam do tego druida, tak mi się przynajmniej wydaje. Gobliny i gnomy. O! Musimy szybko zabić. Twoich, no na pewno mi to pomoże dużo.
Musimy oczyścić słoneczną.
Giń. Wyciszenie moich stronników jest naprawdę potężnym zaklęciem w tym momencie, kiedy ja mam zbufowaną prowokację i potem jeszcze duszek Nei mogę zagrać. Albo ziomka, który rośnie. Naprawdę to jest świetna karta w tym momencie. Dzięki, że byłeś wcześniej w ogóle. No to musimy lecieć facę. Tak myślę. No on, on działa do dupy troszkę, bo jakby było tak, że przyzywamy bestię, a on do, dobieramy go i on wtedy jest. O, fuck. Nice. Moglibyśmy dobrać kartę, ale... Nie widzę lepszej, lepszego miejsca na zagranie tego typa. Więc go sobie zagrywamy. Wydymator. W ogóle on jest z podstawki? Nie widzę dokładnie, co to jest. Nie, to jest znak Sramas. To jest znak Sramas karta. Jakbyście nie wiedzieli, jak rozróżniać karty, to za, za ich napisem, tam gdzie mają okrzyk bojowy, widzicie coś tam, coś tam. Jak widzicie, tutaj jest taki krążek, to znaczy, że to jest z podstawy rzecz. Tutaj znowu macie czaszkę taką w tle. Tutaj macie taki, jak to się nazywa? Nie wiem, zawsze, nigdy nie mogę przypomnieć sobie, jak to się nazywa. Eee, anodowego robicika. Plus jeden do zdrowia. Dobra, zrobimy tak, że będzie troszkę pod tempy play.
Gotowe.
Tutaj macie znowu tarczę, która jest z wielkiego turnieju, a tutaj macie podstawę. No. Takie rzeczy. Jeszcze teraz powinny być karty z Ligi Explorerów, ale oczywiście ich nie widzę. A, i dwie mapki są zmienione na takie zimowe właśnie. Ale oczywiście też mi się nie trafiły, bo chciałem wam pokazać, to po co?
Nie osądzę.
Ups. Si, ups, ups. Sibom, sibom. Czemu on ma te podbufy wszystkie karty? Daj mi Flame Strike'a.
No muszę to zagrać, no. No muszę to zagrać, no przydałoby się też z duszy kniejstą, ale oczywiście się nie udało. <laughs> Bartek, weź przestań robić takie rzeczy. No chyba zaraz zmienimy sobie tego druida, bo, bo nie fajnie idzie. No pewnie, co za problem, żaden. Z tego, że dobrał zajebistą kartę. To jest dziesięć osiem obecnie.
Każdemu może się zdarzyć.
A, dobrze. Bo się zdziwiłem, co, co ten pan robi?
Każdemu może się zdarzyć.
Dobra. No teraz to niestety musimy iść stricte face. Liczyć na to, że on nas szybciej nie zabije niż my jego. No bo no nie mam innych zagrać zwyczajnie. Czyli face is the place. Świetnie, da, dawaj, ulecz go, nie ma problemu. A tu drugi taki go leczy. No, o, w twarz, tak. Aha, dobra, wiem co on kombinuje. Face is the place. No świetny, naprawdę zajebisty karta. Da, to już mi trzy, tak? Tak.
Za dzikie ostępy.
Okej, udało się. Okej, to jest piętnaście damage'a, my jeszcze tak nie mamy. Dobra. YOLO. O fuck. No i koniec YOLO. Mogłem poczekać, oczywiście. Zjebany sekret. Zastanawiam się nad wymienieniem go, ale... Ale dużo też by to nie dało. Dobra, no nie wiem, no jeszcze jedną damy tutaj szansę druidowi. Kurde, no nie lubię tej bójki. Jest nudna dla mnie, nic ciekawego się nie dzieje. No po prostu dobieramy karty, które nie mają żadnego ze sobą powiązania i... No tak jakby arena, w której my nie draftujemy, czyli gówno. Gu, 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 gówno. Naprawdę liczyłem, że będzie tym razem to świąteczne. A to pewnie będzie za tydzień albo dwa nawet. No ale jeśli miało być tak, że na przykład psuje nam grę, yy, czyli wywala nam i tak dalej, to wolę, żeby było takie.
Światłość zapewni.
Niech to dopracują. Drzewo życia.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Z pewnych przyczyn zatrzymamy drzewo życia, bo on może wystawić Auchenai Soul Priest. A my drzewo życia i wtedy on się śmiertuje. Umiera sobie. W ogóle ta mapka od początku była zimowa. Siema, Eniu.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Szczęśliwej zimowej uczty!
Fuck you, bait.
Szczęśliwej zimowej uczty!
Będziesz chyba krzyczał, ale dobra, niech się bawi emotkami, bo są nowe.
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
Nie będziemy na razie się na niego denerwować o tym.
Nie zabijaj go, walnij mi w twarz, nie ma problemu. Nie mów, że masz smoka. Uh. I tak mocna karta na start. Shit. O! To jest bardzo dobre. Wyzwolimy bestię. Chociaż mogę zagrać to na kapłana. Kurde, jestem gównem. Jestem gównem. Nieważne. Napijemy się piwka. Tutaj ping, poproszę nowe rzeczy. Wurszty. Tak zwane kiełbasy. Lubabasy. Okej, no kradzież mi się mnie nie boli w tym momencie. Chyba że dostał coś, co mnie boli. Nie. Hmm. Dobra. Może być tak. Teraz już jest o wiele lepiej. Chyba że zaraz mi poczyści wszystko. Nie, ale liczę, że uda mi się to zrobić. Będzie śmiesznie. Będzie śmieszniej. Zabawny youtuber. O! Tego nie wiedziałem wcześniej. For the Alliance! W ogóle skąd się wziął event w HearthStone? Nigdy chyba nie było eventów w HearthStone. For Gnomeregan! No, to mi podpieprzył. Leroy Jenkins. Thumbs up. Let's do this. Dobra, oczywiście wymiana pronto, mordo. W sensie tak.
Nie mogę.
No bij go po buzi. Pięknie. For Gnomeregan. Okej, no to nie wiem, cokolwiek. No czekamy na tą Auchenajkę, będzie śmiesznie. Zabawnie. Tak? No, no, no nie wiem, czy to opłacalne. No dobra, dobierze kartę, okej. No, dobra, nie będziemy go wystawiać. Znaczy pod mana curve'a by było wiele lepiej. Przy okazji zadałbym mu yy, sześć obrażeń w sumie więcej. Ale easy, my boy. No i widzicie, dlaczego tak świetna jest ta bójka. Ta karta naprawdę na kapłanie jest mocna. Mhm. Dobra. Mamy lethal może? pięć, siedem, to będzie dziesięć, jak użyję. dwanaście, siedemnaście, nie mamy lethal. Okej, zrobimy tak. A resztę into the faca weźmiemy. To też może się to źle skończyć dla nas. Ale to nic.
Tun, tun, tun. Brakuje mi podstawowych, fajnych kart, żeby grać druidem. Szczególnie chodzi mi o... O, jaki fajny sekret. Chodzi mi o Force of Nature, które jest potrzebne do komba, no i, no i dupa. Także czuł, że to będzie. No, poczekamy, aż będzie miał bronię. I oczywiście wtedy zagramy Harrisona. Bardzo dobry drop. Auchenajkę poproszę. E, teraz Auchenajki nie rzuci, bo się musi leczyć, żeby wygrać. Zniszcz go, nie ma problemu. No, to moje. No, wygrałem, okej.
Szczęśliwej zimowej uczty.
Ja to się tak zabawię. Poszukajmy zaginionej parki. Dobra, no nie udało się tego wykorzystać, ale to nic. Oczywiście dziękujemy za grę.
Dobre zagranie.
Że udało nam się wygrać, się cieszymy. Mamy pakiet, mamy dwie misje, tak do przodu, o, do przodu. Pakiet oczywiście otwieramy. Myślałem, żeby może pozbierać kiedyś i zrobić opening. Zrobiłem tak i wywaliło mi nagrywanie, więc teraz po prostu otwieram, kiedy mam legenda. Ty, no, zajebiście. Wszystko mam. Poz... Tak, poważnie, wszystko mam. Wielkie wam dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam w niedzielę na kolejne odcinki z y, Ligi Explorerów, czy tam Odkrywców, tak. Ja się już z wami żegnam, do usłyszonka i cześć! Łapka!